Podlesianka Katowice w minioną sobotę rozegrała grę sparingową z wiceliderem Betclic trzeciej ligi w grupie czwartej Podhalem Nowy Targ. Spotkanie rozgrywane w formule trzy razy czterdzieści minut dostarczyło zgromadzonym kibicom sporo emocji i mnóstwo sytuacji podbramkowych. Nasza drużyna najlepsze wrażenie pozostawiła po sobie w pierwszej tercji, kiedy to po wielu składnych akcjach ręce same składały się do oklasków. Jedną z nich już w szóstej minucie meczu ładnym strzałem w długi róg bramki Podhala wykorzystał Łukasz Grzeszczyk, wyprowadzając Podlesiankę na prowadzenie. Gospodarze do wyrównania doprowadzili jeszcze w pierwszej tercji, choć bramka zdobyta przez Podhale nie powinna zostać uznana, bo piłka w trakcie akcji bramkowej opuściła boisko dwa metry od sędziego liniowego, co widzieli wszyscy poza sędziami tego spotkania. Na nic zdały się protesty naszej drużyny, a niepotrzebne zamieszanie wyprowadziło nas nieco z rytmu w dalszej fazie sobotniej rywalizacji. W naszej drużynie sztab szkoleniowy mocno rotował składem w trakcie spotkania, dając możliwość gry i pokazania się wszystkim dostępnym tego dnia zawodnikom. Spotkanie śmiało można nazwać niezwykle wyrównanym, ale ostateczny cios w trzeciej tercji zadali gospodarze, pokonując Marcela Owsińskiego ładnym strzałem w samo okienko bramki.
No, bardzo dobry sparring, bardzo dużo, bardzo dużo dobrej gry z obydwu, z obydwu stron. Graliśmy z zespołem bardzo ambitnym, no pretendentem, jednym z pretendentów tej, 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 tej grupy tutaj małopolskiej. Bardzo, bardzo dużo dobrej piłkarskiej gry, bym powiedział. Z naszej strony fajne wyjście spod pressingu, rywal próbował grać wysoko. Pierwsze czterdzieści minut naprawdę, naprawdę radziliśmy sobie z tym bardzo dobrze. To na duży, na duży plus. Sporo kreacji, sporo, sporo dobrej gry do przodu. Myślę, że, że bardzo wartościowym było też zagranie trzy razy czterdzieści minut, bo mogliśmy praktycznie rzecz biorąc dać każdemu zawodnikowi taką sporą porcję grania. Ostatnia, ostatnia tercja, no gdzieś tam wiadomo, ten skład już był troszeczkę pomieszany. Minimalnie ta jakość spadła, ale cechy wolicjonalne dalej na bardzo wysokim poziomie. No i, no i gdzieś tam w końcówce szkoda, bo, bo mieliśmy dwie, trzy sytuacje, żeby, żeby wyrównać. Na pewno by się troszeczkę milej wracało do domu, no ale ja oceniam ten sparring bardzo pozytywnie.
Podlesianka pomimo dogodnych sytuacji w końcówce nie zdołała wyrównać stanu spotkania, ale pomimo porażki z Podhalem mecz może napawać optymizmem przed rozgrywkami ligowymi, bo rozegraliśmy naprawdę dobre spotkanie. Czy wynik w sparingach jest ważny, czy nie należy przykładać do niego zbyt wielkiej wagi? Zapytaliśmy o to trenera Dawida Bremera.
Będę cały czas powtarzał naszym zawodnikom, że Że morale buduje się już, już w tej fazie okresu przygotowawczego. To sparingi nie są od tego, żeby tylko grać, one są również po to, żeby, żeby wygrywać, tak? Wygrywać, a, a, a jeżeli nie da się wygrać, no to żeby nie przegrać. Dzisiaj się nie udało, ale byliśmy tutaj naprawdę drużyną, która się zaprezentowała z dobrej strony. No, jesteśmy po w zupełnie innym, e, innym końcu tabeli, tak? No bo tutaj Podhale, wicelider z ambicjami na awans do, do, do drugiej ligi. No my mamy inne swoje, swoje cele, no, ale nie było widać tutaj dzisiaj e, tej różnicy w, w przestrzeni tabeli. Myślę, że, że, że zagraliśmy naprawdę dobrą piłkę. Pokazujemy, że jesteśmy w dobrej fazie. Przed nami teraz takie ambitne mecze, gdzie, gdzie rzeczywiście, myślę, będziemy mogli pokazać, e, pokazać, że progresujemy.
Kadra naszej drużyny wydaje się być zamknięta. W meczu sparingowym z Podhalem wystąpiło kilku zawodników, którzy już niebawem zostaną ogłoszeni jako nowi piłkarze Podlesianki.
Temat powinien się już zamknąć w przyszłym tygodniu. Tak liczyliśmy, że to będzie jeszcze przed tym dzisiejszym sparingiem. No nie udało się, ale, ale tu już są naprawdę detale tylko do, do załatwienia. No trzech graczy jeszcze czeka do, do, że w swojej kolejce do przedstawienia. Młodzież głównie uzdolniona, która nam wzmocni rywalizację w zespole, która, która da nam też, też nową świeżość w zespole. No i to będzie, można powiedzieć, wszystko. Zobaczymy, czy coś się jeszcze gdzieś tam zmieni na przestrzeni tych trzech tygodni, ale, ale raczej nie prognozuję.
Przed naszą drużyną kolejne gry sparingowe z bardzo mocnymi rywalami. Zbliżające się spotkania powoli powinny krystalizować wyjściową jedenastkę na spotkania ligowe.
Na przestrzeni najbliższych trzech meczów na pewno ta jedenastka będzie się krystalizować, bo praktycznie rzecz biorąc, poza meczem z Unią Dąbrowa mamy trzy mecze z zespołami z wyższej ligi, bo mamy, e, mamy G K S Tychy pierwszoligowy, mamy Rekord Bielsko-Biała drugoligowy i drugoligowy G K S Jastrzębie, także, także dla nas naprawdę kawał świetnego grania, e, duże sprawdziany. Myślę, że, że, że nie powinniśmy tutaj bać się tych sparingów, trzeba pokazywać się z dobrej strony, no i walczyć o te miejsce w składzie. No liczymy, że, że zawodnicy pokażą nam, kto z nich zasługuje na granie w pierwszym meczu.
Wizytę na Podhalu pomimo porażki mimo wszystko można uznać za udaną. Pozostawiliśmy po sobie bardzo dobre wrażenie, a do ligowych rozgrywek coraz mniej czasu. Można być optymistą przed startem ligi. Kamil Drzeniek, Nowy Targ, Podlesianka T V.